Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na moim kanale, na mapce Swojskie Pola. Tak, tym razem nie zapomniałem, jak się ta mapka nazywa, a kto nie wie, to odsyłam do live'u sobotniego z, z Pyrlandii. Tam jest wszystko wyjaśnione, o co z tym w sumie chodzi. No dobra, może, może i wam powiem. Zapomniałem, na jakiej polskiej mapce gram. A dokładnie jest to oczywiście tutaj mapka Swojskie Pola. Słuchajcie, część słomy, zaraz wam pokażę zresztą i tak wszystko, jak to tutaj wygląda. Część słomy już sobie zwiozłem do stodoły. Stwierdzam fakt taki, jeszcze muszę tylko jedną rzecz wypróbować, czy ta przyczepa faktycznie dosyć wysoko może, może wyładować te kostki. Jeżeli tak, to jeszcze tam może sobie ze dwie przyczepy wwieziemy. W sumie to może dwie. Jak sobie dwie wwiozę, to będzie chyba już praktycznie wszystko. No to dobra. Bo myślałem nad tym, żeby część tych kostek sprzedać, ale jeżeli faktycznie da radę te kostki tam na górę wrzucić, no to nie będziemy sprzedawać. To nie będziemy. Zwiozę sobie po prostu już wszystkie do, do stodoły, do siebie i niech sobie to tam leży. Co na tym polu będziemy obsiewać? Myślę, że na tym polu następnie będzie dobrze chyba. Czekajcie, co ja mam w zagrodzie? Nie w zagrodzie, tylko co ja mam w silosie? Mamy owsa, mamy sporo. Pszenica, jęczmień jeszcze jest. No coś tam trzeba będzie pomyśleć. Mamy owce. No tutaj ewidentnie przydałaby nam się łąka na tym polu. Yy, I, i sobie konie na przykład hodować i te owce, skoro mamy tutaj do tego dostęp. No ale to myślę, yy, myślę, że nie wszystko tak od razu. Biorąc też pod uwagę wielkość i rozmach tego gospodarstwa, to na pewno na tym moim pastwisku tutaj tych koni nie będzie, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści, to też trzeba wziąć mocno pod uwagę. O dobra, mamy fulla. Zobaczymy tylko, czy da radę to wyładować jeszcze gdzieś tam na górę w tej stodole. Zobaczycie, jak to sobie rozwiązałem. W sumie też miałem mały problem, bo nie zmieściły mi się dwie przyczepy z długości. Chyba zmieściłyby się, ale to już trzeba kombinować naprawdę mocno na styk. No ja tego nie zrobiłem, więc mam jak mam. Niestety. Następne żniwa, jakie kiedyś tam będziemy robili ze słomą i słomę będziemy zbierali, to e, oczywiście już sobie to rozwiążę w zupełnie inny sposób. Ohoho. No i to tak jak mówiłem. E, teraz sobie weźmy B. Spokojnie. Teraz bierzemy B. Nie na tą stronę bym chciał. Chciałbym na drugą stronę. Czy można to przerzucić na drugą stronę? Hmm. Dobra, to sobie może... Nie no, nie, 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 nie. Ja chcę sobie wykręcić.
Czy one mi teraz nie spadną, te belki? Nie, nie powinny mi spaść. Ej, teraz jest na tył? No do, no widzicie, można tak było próbować kombinować. No dobra, to teraz to już sobie pojadę, e, tutaj sobie wykręcę może. Nie wiem, czy on mi się wyrobi, chyba mi się nie wyrobi. To fajnie, z taką przyczepą to też nie jest coś prostego. Na szczęście Fendt jest dosyć mocny, jak widzicie, e, całą przyczepę jest w stanie przepchnąć w poprzek. Dziwne się tutaj rzeczy dzieją na tym moim gospodarstwie, czasami mam wrażenie. E, oczywiście na dzisiaj nie zaplanowałem tylko i wyłącznie zwożenia tej słomy. O, teraz jak to wygląda? E, a, to mamy nie w tą stronę. A dobra, dajmy go trochę do przodu jeszcze. Coś, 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 coś takiego. Dajmy go bardziej pod ścianę. No gdzieś tutaj widziałem. A, jest. J. O właśnie. Ciekawe jak to wyjdzie. Pyk. No i pięknie. Dobra, no to zwozimy wszystką tą słomę tutaj. Nie wiedziałem, że to tak da radę. E, tutaj, tak jak mówiłem, trochę mi się nie zmieściło, e, i, i ta słoma wys-, wyszła po prostu za ścianę. E, ale to też jakoś tam kolizji nie robi, tam jakieś tam drgania są i, i nic poza tym. Resztę sobie zwieziemy, tylko jeszcze jeden chyba kursik, tak mi się przynajmniej wydaje, nawet nie cały może będzie. Nie spodziewałem się, myślałem, że będzie trochę więcej tej słomy, jeszcze więcej tych przyczep. Może to też ze względu na to, że takie małe te belki, e, dwieście litrów chyba, tak? Dobrze mówię? Tak, dwieście litrów. dwieście litrów taka beleczka, więc śmiało możemy sobie to ręcznie ogarniać. E, dobra. Ładnie, pyk, pyk, pyk. Pięknie zbieramy. Jeszcze chyba w drugą stronę nic więcej tutaj nie powinienem był zostawić. Tak, mam taką nadzieję, że gdzieś tam mi się nie będą te belki tutaj po tym polu poniewierać. I jak tylko sobie zbierzemy wszystkie, wywieziemy tam, to zobaczcie, co na resztę odcinka dzisiaj przygotowałem. No bo tak jak mówiłem, tutaj jest full opcja na tym polu do zrobienia. Dosłownie wszystko to jest tylko możliwe, to jest do zrobienia, czyli orka, wapnowanie, no taka full opcja. I tak jak mówiłem, no będę chciał wam to wszystko powolutku, po kolei pokazywać, jakimi maszynami, jak to będę robił. I, i tak też właśnie w tym odcinku będziemy, przejdziemy do kolejnego etapu. Myślę, że przed zaoraniem pola dobrym rozwiązaniem będzie zrobienie właśnie wapnowania, bo później właśnie tymi pługami możemy sobie chociażby zaorać, więc to będzie też taki fajny yy, fajny pomysł. Później jakiś tam nawóz sobie będziemy rozsiewać i tak dalej. No tutaj tego już nie musiałem zbierać, ale mi się przez przypadek pozbierało, niestety. Dobra, to robimy B. Jest tam. Dajemy to pod ścianę. Do przodu. Trochę za bardzo. Cofnijmy sobie o tak. J do góry. Y wyładuj. Trochę się rozwaliły te beleczki, ale no trudno. I tak to bardzo fajnie wygląda. Dobra, ten ciągnik w sumie może tu zostać. Zgasimy go sobie tylko. Eee... Hop. Nie jest źle, to jeszcze można by było śmiało trochę pokombinować. Na razie słoma niech będzie tutaj. O, tak to wygląda. Trochę się to porozwalało. Wiadomo, że gdyby to był kwadrat taki typowy, to można by to było bardzo ładnie układać, no ale mi to nie wyszło. Tutaj mamy jeszcze te... O właśnie, to widzicie, tak mało, trochę sobie drga tylko i tyle. Tam resztę też widać, że się trzęsie, no trudno. E, teraz przechodzimy do mojego następnego ciągnika pod sklepem, który stoi. Ja sobie jeszcze muszę zobaczyć, gdzie tutaj mamy wapno. Na wszelki wypadek. Hej. Nie, to jest silos zbożowy. Handlarz zwierzętami. Nie widzę wapna. Mm, stacja wapnowania. Silos, silos. Dobra, chyba nie ma stacji wapnowania, więc będziemy musieli sobie kupować po prostu palety. Jest stacja wapnowania tutaj. No to może zrobimy tak, że ja sobie, bo maszyna, którą chcę kupić, słuchajcie. I może od tego. Jest to tutaj Agromatex. Matax chyba to jest Agromatax, tak. Eee, Fertimax, dziewięć tysięcy euro mnie to kosztuje, dwa i pół tysiąca pojemność, dwadzieścia cztery metry szerokości, szerokie opony standardowe, dajmy mu szerokie, niech wygląda tak bardziej kozacko. Na kółeczkach, z tego względu, że nie chciałbym, żeby mi to gdzieś tam przeważało, dwie i pół tony mamy pojemności, dwadzieścia kunia wymagane. E, kupujemy sobie, bo ta maszyna będzie nam potrzebna przez dłuższy okres czasu, tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście, tak jak mówiłem, że gdzieś tam będziemy rozwijali to gospodarstwo. Zobaczymy jeszcze tylko, czy pod względem ilości maszyn, czy pod względem ich wielkości. No ale tak jak wspominałem, no jeszcze tutaj żadnego Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, oczywiście perełki polskiego gospodarstwa nie ma um, u mnie na gospodarstwie, ale to jeszcze spokojnie w swoim czasie. Jak już tu jestem, to sobie kupię może jeden ten worek z wapnem. Kupmy. A co tam? I zapełniamy. Lecimy sobie, rozsiejemy to wapno na tym kawałku pola tam, które mam. Eee, no i resztę chyba już będziemy musieli jechać do stacji wapnowania niestety. Dobrze, że to jest dwa i pół tysiąca. Czy jest pokrywanie? Nie ma pokrywy. No i lecimy na gospodarstwo.
Halo, nic tutaj nikogo, ale nie, nie ma nikogo, bo ruch wyłączyłem, zapomniałem. A w sumie nie! Zostań w domu, nikt nigdzie nie jedzie, więc drogi są puste. No dobra, dobra. To już się wszystko wyjaśniło. Widzę, że opuść narzędzie. Opuść narzędzie żurawia w prawo? Ej. Ja nie wiedziałem, że tutaj możemy, kurde, takie numery odpierdzielać. Podnieść żurawia? To nam się, coś tutaj nam się rusza? No to są drzwi. No to zostawmy otwarte te drzwi, niech będą. Ładnie taki o, tak żeby trochę je było widać. Przeciąg będzie nam wtedy większy do, do ciągnika leciał. Jeszcze coś tutaj mogę sobie otworzyć? A może tylne? Nie, tylne nie. O, kiedyś tam się dowiemy, do czego to reszta służy. A jak wiecie, to mi napiszcie w komentarzach, więc za co od razu z góry dziękuję. Jak widzicie, trochę słomy gdzieś tam mi pozostawało. No, no, na Seasons nie gramy, więc ta słoma gdzieś tam będzie zalegała mimo wszystko niestety. dwadzieścia cztery metry, on chyba będzie dosyć szeroki. Ło kurwa. Przecież to jest zjadacz wapna. Ja pitole. Ale ładnie, zobaczcie, dwadzieścia cztery metry z takiego rozsiewacza, no to jest, to jest maszyna. Ja mówię, że takie mniejsze, wiecie, słabsze maszyny, dwadzieścia kunia, a dwadzieścia cztery metry szerokości to to jest cholerę. Do końca sobie dojadę i trzeba zapierdzielać po resztę wapna. Dwa, trzy zbiorniki na pewno tu pójdzie. No i się skończyło, prawie do końca, prawie. Prawie się udało, prawie to robi wielką różnicę. Więc lecimy sobie teraz od razu na stację wapnowania. trzydzieści sześć na godzinkę, z przerwami na trzydzieści pięć oczywiście. No i lecimy na stację wapnowania tym razem. No bo już nie będę jechał do sklepu. W sumie droga jest ta sama, a na stacji wapnowania możemy sobie zapełnić do pełna ten rozsiewacz. Więc mega, mega na plus. Jeszcze tylko, żebym drogę pamiętał do tej stacji wapnowania. No tutaj mówiłem, że jak będą lać tutaj ten asfalt, yy, tutaj jak lali, wiecie, o zaraz wam pokażę. Tutaj jak lali ten asfalt, to ja tutaj gadałem z chłopakami, mieli mi tutaj wywieźć trochę tego asfaltu i, i zrobić drogę normalną jak należy.
No niestety, no jak już szykowali robotę, to kierownik przyjechał, no i robota została przerwana, dlatego też no na razie te płyty zostają, ale obiecali, że jak będą robić gdzieś w okolicy, to mi tutaj ten asfalt wyleją jeszcze. Także na spokojnie będziemy mieli jeszcze drogę tutaj do gospodarstwa ładną. Miałem taką nadzieję, a jak nie, to się może przeprowadzimy gdzieś w ładniejszą okolicę yy, i, i zobaczymy, no bo tutaj, tak jak mówiłem, mamy do, do hodowania, mamy konie i owce i ja jeszcze nie rozwiązałem tego właśnie w swojej głowie, yy, co będziemy robili tutaj dalej, czyli yy, czy będę yy, kupował gospodarstwa następne i tam będziemy też sobie coś tam ogarniać, czy też to gospodarstwo na przykład sprzedam z jakimś czasem i zabiorę stąd maszyny po prostu. Dobra. Gdzie jest ta stacja wapnowania? Nie chcę skupu B L. Tu jest stacja wapnowania. To jeszcze cholerę do przodu. To się świeci, bo ja myślałem, że właśnie trochę tych bel będziemy mogli sprzedać. No ale okazuje się, że bardzo fajnie możemy to sobie wyładować normalnie na gospodarstwie, więc bez sensu. A jak zamknę te drzwi, no nie, nie ma różnicy. Powinna być jakaś różnica, ale nie ma. No, to jest modyfikacja, więc yy, tutaj, bo tam jest polna droga, ale tej polnej nie mam narysowanej, to tutaj do tej stacji wapnowania. A hej, ale czy tutaj też jest słoma? Wydaje mi się, że jest też słoma. Dobrze mówię tutaj? No nie, nie tutaj. Jeszcze dalej. Komuś kawałek pola zjeżdżę, no ale trudno. On tutaj też widzę, że nie dogadali się z tymi robotnikami i też asfaltu nie mają. Ej, nie sprawdziłem jednej rzeczy. Kierunki są? Ło, panie, no to pięknie. Awaryjki też sobie wyłączymy. Koguta tylko brakuje, nie no, kogut to już bez przesady. Ale gdzieś tam wiecie, no w takich ciągnikach też można było kogut zamontować. Także bez problemu. Piękna polska mapka. Dosłownie. Ostatnio na live Tadeusz wspominał, pamiętam, że o sklepie A B C i tak faktycznie jest ten sklep A B C, tam gdzieś w mieście jest. Pamiętam, że przyjeżdżałem tam, jak jechałem sprzedać do piekarni coś. Nie pamiętam, co my tam wtedy do tej piekarni wieźliśmy w sumie, ale coś tam jechaliśmy sobie sprzedać i tam po drodze właśnie w miasteczku jest piekarnia. Przy okazji sobie właśnie mieliśmy okazję zwiedzić tam kawałek. A tutaj asfalt mają, no to jest trochę nie fair.
Halo, otwierać. No, dziękuję. Nareszcie. Ale by była faza, byśmy mogli taką fadromką sobie załadować. Start, lecimy. Na pełno, proszę. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. No i wracamy na gospodarstwo. Scania, królowa wszystkich ciężarówek. Bliżej trzeba podjechać. Czy jest to waga? Widać? Nie, nie widać chyba. To jedziemy z powrotem na gospodarstwo. E, tutaj, tak jak mówię, tak mi się przynajmniej wydaje, że skoro mam ten owiec, to jeszcze gdzieś tam trawa by mi się przydała. E, trawę byśmy musieli chyba kupić mimo wszystko, żeby tym koniom dawać. Nie wiem, jak to jest ze ścieleniem, czy jak e, będę miał konia jednego, czy tam, no nie będę kupował nie wiadomo ile tych koni, chociaż i tak standardowo raczej będzie procedura wyglądała, czyli nie będę tych koni ja ujeżdżał, tylko będzie to robił ten mój pomocnik automatyczny, bo samemu też nie jest się w stanie ogarnąć oczywiście gospodarstwa, wytrenować konia, wyczyścić wszystko, zrobić wszystko w polu. No także ja tutaj będę korzystał też w niektórych pracach oczywiście z pomocników, z pomocy pracowników, więc no konie, konie ewidentnie zostaną. Jak dla mnie to jest to trochę źle rozwiązane, bo no nie powinniśmy codziennie mieć do ujeżdżenia tych koni. Ale dobra. Ale dobra, niech będzie. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości rozwijane. Podejrzewam, że... O, w sumie z drugiej strony mogli na przykład króliki zrobić, dodać, o, króliki byłyby bardzo fajne. Na przykład kaczki. Dlaczego mamy tylko kury? Moglibyśmy mieć jeszcze kaczki. Moglibyśmy mieć, nie wiem, gęsi. Yy, co tam jeszcze jest? Nie wiem, indyki. Chyba perliczki się hoduje. No, praktycznie ludzie potrafią hodować wszystko. Yy, także no, nie oszukujmy się, że może tutaj szerokie tygrysy niech dodadzą. <laughs> Tygrysy. Nie no, to już, to już przesada, ale tak jak mówię, dziwne jest to właśnie, że mamy cały czas kury, ale nie mamy na przykład e, kaczek, indyk, e, gęsi na przykład. E, takich, wiecie, pozostałych tych zwierząt, nie? Owce mamy, ale kóz na przykład też nie mamy. Kozy też by mogły być. Jakąś górską mapkę by wydali trochę i, i kozy. Też na każdej z tej mapki, z tych map, które wydają, jest taki e, lekki smak gdzieś tam z górami, także No, to w tym odcineczku zrobimy sobie tylko wapnowanie. No i tam ogarnęliśmy na początku trochę tej słomy. Chciałem wam też pokazać dokładnie, e, gdybyście mieli ochotę na tą przyczepę, to pod tamtym odcinkiem poprzednim e, wrzuciłem chyba linki w komentarzu komuś. Bo ktoś tam właśnie pisał o te przyczepy, więc te linkacze do tych modów wrzuciłem w komentarzu, a jak nie, no to to też nie jest jakiś tam problem, żeby sobie to znaleźć. Przeważnie jest to gdzieś tam wydawane w zestawie, ponieważ ta przyczepa w bardzo fajny sposób właśnie funkcjonuje w zestawie z tymi e, prasami. Także to nie jest jakiś problem. Dobra, tu mamy do końca. Teraz trzeba będzie przejechać tutaj, no i jeszcze tam pewnie będzie jeszcze jeden potrzebny ten rozsiewacz pełen. Lecimy. No, całe pole ogarnięte będzie. Dwa i pół tysiąca raczej mi nie starczy, więc pewnie już po trzeci rozsiewacz nie... Jakbym miał tamten pełen i ten byłby pełen, to podejrzewam, że jest to możliwe, żeby mi wystarczyło. A tak mi nie wystarczy niestety. No dokładnie, to bo tam jeszcze z raz myślę kawałek by można było przejechać i, i po sprawie. No i dobra, tu u sąsiada już nie, nie rozsiewamy. siedemdziesiąt osiem tysięcy na razie mam na koncie, to jeszcze gdzieś tam sobie będziemy, wiecie, coś tam kupować w przyszłości, na spokojnie. Dobra, zatrudnimy pracownika, niech on sobie tutaj trochę popracuje, bo tak jak mówię, nie będę już leciał po następny ten yy, zbiornik. Aha, czyli musi dotknąć płotu, żeby się zatrzymać. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, nie bierzcie przykładu z mojego pracownika, który tak właśnie traktuje maszyny na moim gospodarstwie, a później się dziwię, że coś jest połamane, pokrzywione w cholerę, także trzeba go zwolnić. Trzymajcie się. Hej!